Yo, siemanko, z tej strony Niko i dzisiaj sobie zagramy w Paintballa, tylko że inną mapkę. I bierzemy na początek tą broń i sobie pójdziemy się tam zestrzelić, tylko czy tam był gość? Gdzieś? O tu, patrzcie. Aj, na początek ten gość jest taki, sobie grałem przed odcinkiem, sobie grałem i widziałem, że taki gość sobie gdzieś grał. I nie, po prostu nie zabijaliśmy go, tylko że on po prostu był taki, trochę zabijał tak ludzi i nie było to sensu. I teraz właśnie mam snajpera. Tego gościa, ten, kurde, ten gość tego zabił. O! Ciu, ciu, ciu. Cicho, ciu. Nie! Uciekł. Po prostu mam jedną osobę. No, ten tam strzela coś. Wiecie co? Bierzemy tą. Macie taką broń? To ma to nie zapisać w komentarzu, a teraz można tą broń wziąć, bo ja mam tyle ewidentnie. To są wszystkie moje bronie. I jeszcze mam taką, o, mogę wam pokazać. Biegniemy. Tam jest, co tam jest? Dobra, idziemy. Nie. I tam musimy się dostać. Ale tu są ludzie. Widzicie, tak się strzela w paintballu. Nie da się lepiej strzelać. Ten gościu ma 7, jest z przeciwnej drużyny, bo widać, że jest tam u góry. O, ten jest teraz pierwszy. Tak tam się ludzie zmieniają, to sensu nie ma. Kurde, i widzisz ten? Widzicie, ten gościu ma 10 ludzi. I teraz by... Się dziwię, kto tu strzela, to gościu zabity. Biegniemy. What? What the hell? Nie. Gdzie ten gościu? Ten gościu. O, widzę, jakiś gościu strzela. Podejdzie!
Jak wyskoczył? I mamy 25 tysięcy. Nie zapamiętałem, 25 tysięcy. Możemy kupić. Jest. Mamy tą broń. Mamy tą broń, ludzie. Zbierałem no trochę. Więc zostało nam 822. 8, 8, 800 i do tego 22. Jak rozwaliliśmy, ale nas zabija. To jest właśnie bez sensu. My niszczymy maszyna, od razu nas zabija. Jak oni tam leci? Aha. <laughs> Głupi jestem. Ej, właśnie zbieramy na maszynę, no. Tak. Jest strzelona. Ciuch, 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 ciuch. Ciuch, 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 ciuch. Jest to perfekt. Po prostu perfekt. O, widzicie, tak nam szło tą broń. Tą broń polecam za 225 tysięcy. Tak widzicie, było za 33 tysiące. 333 tysiące, a ta się bardzo opłaca. Widziałem, że jak grałem tutaj, to bardzo to miało bardzo dużo ludzi, ale ja też polecam tą. Jak ktoś... Dobra, idą na nas, gościu, idą. Teraz tam nas ja. Popatrzmy. Widzicie, ten żółty to jestem ja. I zabiłem ogólnie 9 osób. Tak, 9 osób tam widzicie na dole chyba. Żeby wam nie pokazywać znowu. Go, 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 go. Go! Jak? Tylko mi się trochę gra laguje, bo to może być takie trudne. Nie gadajcie. Nie gadajcie. Teraz się muszę bronić, biegnąć szybko. Do ściany. Bum. Biegniemy, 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 biegniemy. Dobra, tu się zaczyna wojna. Wojna przeciwświatła. Dobra, i teraz tylko tego gościa. Jest. Jak widzicie, ja się schowałem i strzelałem i schowałem. O, tam, teraz my tam mamy bazę. Teraz mamy tam w ogóle. To jest nasza baza. To więc teraz przejmujemy bazę tamtą. Tamtą, gdzie my byliśmy. Bo oni teraz się tu będą respawnić. I właśnie się tu się daje maszyny teraz. Takie rzeczy.
Tam moja maszyna musiała ich zabijać. Jak? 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 Jestem szósty, serio byłem piąty przed chwilą. Ta dziewczyna mnie zaraziła. Nic się nie stało. Nic nie robiłem. Ja nic nie robiłem. Dobra. Teraz mogę mieć drona, ale ja nie chcę. Albo dobra, wezmę. Dron. Dron, co ty niby robisz? Drużyna czerwony. Ciu. Po prostu strzelam. Nie! A tak było dobrze, tak nam dobrze szło. Widzicie, jest bardzo dużo ludzi, a jestem sam. Znaczy nie, te buźki, co mają nad sobą, to są moi. Ja też mam na przykład czerwony strzał, nie? To też, to mogę wtedy, to jest moja, wtedy można powiedzieć, moja grupa. I muszę lecieć na przeciwną stronę. Więc tam. Albo nie. Jak on mnie załatwił? Ja wam mogę powiedzieć, którą on ma broń. On ma broń. Właśnie ja nie wiem, bo taka była taka... Nie. Nie, nie. On ma pewnie coś takiego, tylko że zmienione na inny ten kolor. A tu jest 1, 2, 3, 4. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Dalej 13, kurde. Coś mi nie idzie. Teraz muszę sobie pokupować te bronie, które jeszcze nie kupiłem. Bo kupiłem tą za 333 tysiące. To jej się nie dało normalnie ten. Ona była bardzo trudna. I gdzie my mamy czerwonych? Oni tu mają teraz bazę, jak oni się tu zrespawnią. Taki bez sensu. Oni tam mają bazę. To ludzie. Trudne. To było nienormalne. To sobie musimy kupić za 233 tysiące. Tą sobie kupiłem dlatego, bo bardzo trochę nawet jak ja sobie grałem kiedyś w paintballa, to bardzo dużo osób miało. A teraz to ja nie wiem. Mam bardzo mało osób. Właśnie... Znalazłem ich bazę. Pali się! Pali się, gościu! Miotacem ognia powaliłem go. Ogólnie ja wam mówię, że Update do paintballa. Update, gdzie można takie, gdzie są różne mapy. Takie są po... Ja sobie grałem, nie wiem. Zacząłem grać w 2020. Macie filmik na YouTubie, na moim kanale, że nagrywałem filmik i po prostu ten, i po prostu miałem, i były inne mapy, możecie sobie zobaczyć, nie miałem jeszcze tej broni, ale miałem tam te też inne. Właśnie mi się chyba wkradam do bazy. Ja właśnie nie wiem teraz. Która to jest flaga? Czerwonych. Jo! Nie! Ten gość ma tą pierwszą broń. Tą. O, to jest ta broń za... Mogę wam pokazać najlepszą broń w grze. Ta się opłaca za 9 milionów albo za 1775 robuxów. Albo ta za 2125 robuxów, albo za 10 milionów. A ta jest za same robuxy. Właśnie tego nie rozumiem. Ale widziałem, jak jakiś gościu, jakaś dziewczyna miała tą broń. I ona właśnie jest taka droga, bo ona ma 850 tysięcy. A właśnie te bronie to były takie... Ta broń szybko strzela, jest druga. Druga. Ta broń jest, nie wiem która, ale jest bardzo, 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 bardzo też... W ogóle to jest nieograniczona ta. Nieograniczone ładunki paintballa. Nieograniczone ładunki tego. O, widzicie? To co pokazywałem, ten gościu ma tą broń teraz. To jest ta. Mi się na nim nie chce teraz zbierać, bo to jest 700 coś, znaczy 370 tysięcy. A ja mam 2000, jestem słaby. Ale jak sobie wezmę na przykład tą broń, tą, mam ją dostępną, że nie kupiłem, ale była na święta. Dostępna chyba. Właśnie teraz nie pamiętam i się z nią dało nabijać. To tak jak każda broń, jedna wolno, jedna tak strzela fajnie. Mam jeszcze trzy... Skąd ludzie mają po prostu takie rzeczy? Nie wiem, jak oni to mają, to za milion jest. Musimy iść po prostu zabijać. Tam jest ich baza, więc ja mam sposób, żeby iść tak, tak i tam. Wtedy ich możemy po prostu zabić. A którzy mają na przykład zielona flaga? Niebieska flaga? To oni się tam respawnią i się respawnią tam. To lecimy... Jezus, jak ja się przestraszyłem tej myśli.
To maszyna. Ja! Jak oni to zrobili? Oni tak postawili to idealnie, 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 idealnie. Nie? Ja! Ja! Ja. Oni strzelają ze ściany. Dobra, i maszyna z drugiej strony tego. To nie tu, to tu. Z drugiej strony tu postawiamy. I dron. Ja, mnie zabili. Jak ja teraz dopiero drona postawiłem, ja nad sobą po prostu tak bum, bum, bum. I od razu mi wchodzą i po prostu maszyny strzelają, nie? Nie da się do nas wejść. Jest. Ej, właśnie nie rozumiem, co to jest ta złota gra. Tak, leciał jak głupi, nie? Jak oni strzelają tymi maszyny? Powiem wam, że ja biłem 24 tysiące... Nie, 24 osoby zabiję. W te parę minut. Za chwilę będziemy musieli kończyć odcinek. Bo to właśnie trwa tyle, ile trwa po prostu mapa jedna. Właśnie grałem przed nagrywaniem. Mówię wam i zdobyłem 71 poziom. Tu się gra chyba zacięła. Halo, halo, Houston. <laughs> Dobra, lecimy, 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 bo mamy jeszcze 44 sekundy. Ja. Oni są po prostu niepokonani. Staram się. Może strzela. Dobra, nie. Już. Zabij mnie. Leci tam, leci tam, leci tam i tam, tam. Nie no, się po prostu grać nie da. Nie polecam tej gry. Wiecie? Nie polecam tej gry. Ale jak ktoś się nie denerwuje, to okej, niech sobie zainstaluje. Ale ja nie mówię, że musi. Po prostu jakby fajnie, jakby nie instalował. Kurde, ja maszyną schodzi, jestem głupi. 4000. Dobra, i ja zakończę odcinek. Pa, pa!